Zrobiłem sobie nową przyszywkę do podpinania mikrofonu i chciałem sprawdzić, czy będzie nagrywać w miarę sensownie audio, a przy okazji, a przy okazji odpowiedzieć na pytanie, które było i zaskakujące, i super, super trafne i do tego niełatwe, bo musiałem się grubo nad tym zastanowić i szczerze mówiąc sam nie jestem jeszcze przekonany, czy mam właściwą odpowiedź. W każdym bądź razie pytanie, bardzo dobre pytanie, które zadał, które zadał Olesław dwadzieścia dwa, taki nick w formie komentarza na, e, pod filmem. Jak w porównaniu do Black Bay'a pięćdziesiąt cztery wypada ta trzydziestosześciomilimetrowa Omega Seamaster? Naprawdę musiałem się nad tym zastanowić, bo gdy oglądałem we Włoszech i potem dzieliłem się z wami tymi, e, wrażeniami z oglądania, e, wspomnianego Black Bay'a, to powiedziałem, że chyba jest za mały. I tak sobie teraz to staram wszystko w głowie poukładać, to dochodzę do wniosku, że muszę to podtrzymać, że on chyba ciągle jest za mały z mojej perspektywy. Innymi słowy, ten rodzaj koperty, ten sznyt taki bardzo klasycznie nurkowy, który pokazuje Black Bay pięćdziesiąt cztery i też pięćdziesiąt osiem, jakoś mi się bardziej widzi w tej, w tym wykonaniu, w tej wersji, która jest pięćdziesiątką ósemką, nieco większa, tam circa about czterdziestomilimetrowa koperta. Ten mniejszy nie zrobił na mnie takiego wrażenia, jakie na mnie zrobiła ta Omega. Dlaczego? Dlatego, że ta Omega jest troszeczkę bardziej taka zakręcona, chyba przez to, że jest malutka, a jednocześnie jej design jest taki dość wyrazisty. E, no, ten bezel, te kształty, zawór helowy, który dodaje temu wszystkiemu z jednej strony takiego uczucia, że mamy do czynienia z dużym diverem, bo tam się trochę dzieje, a z drugiej strony, e, jest jednak malutki. To mi się chyba bardziej spodobało. Niewykluczone, że na, ten, na tą ocenę, którą się przed chwilą podzieliłem, ma wpływ też to, że Black Bay'a miałem okazję oglądać na jego gumowym pasku i w tej wersji on mnie jakoś nie porwał. Tutaj, tutaj ta Omega na stali zrobiła na mnie dużo większe wrażenie i chyba przez to też bardziej mi się podoba. W każdym bądź razie mam takie fajne uczucie, że nie żałuję, że nie jest to Black Bay pięćdziesiąt cztery. Za pytanie bardzo dziękuję, bo naprawdę fajne i, i poniekąd zmuszające do zastanowienia się nad tym, co powiedzieć. Nie takie oczywiste i generalnie rzecz biorąc spodobało mi się to, bo zmusiło mnie do tego, żeby troszeczkę pokombinować. A teraz kończę, żeby nie zanudzać i wracam do domu zobaczyć, czy nagranie z mikrofonu, który umieściłem w taki, a nie inny sposób, do czegokolwiek się nadaje. Dzięki i do zobaczenia.